Witajcie, zapraszam Was serdecznie do udziału w kolejnym konkursie. Czego tym razem będzie on dotyczył? Mam w rękach stuletnią monetę z okresu drugiej R P, którą już wysłałem do gradingu. A o co chcę Was zapytać? Chciałbym, abyście wcielili się w rolę osoby oceniającej stany monet. Napiszcie mi, jaką notę Waszym zdaniem jest w stanie otrzymać ta złotówka z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Żeby wziąć udział w konkursie, wymagana jest subskrypcja kanału. Po drugie, nagrodę, którą możecie zdobyć, jest to menniczna moneta pięć groszy z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku z Generalnego Gubernatorstwa, plus banknot pamiątkowy suwenir ze stolicą Niemiec, czyli Berlinem. Jeśli zdarzy się taka sytuacja, że poprawnych odpowiedzi będzie więcej niż jedna, pojawi się finałowe losowanie, które wyłoni zwycięzcę. Dodatkowa informacja dla osób, które są aktywne na kanale. Jeśli zdarzy się taka sytuacja, że znajdziecie się w grupie finałowej, aktywność, którą ze sobą niesiecie, zwiększy Wasze szanse aż trzykrotnie. Pierw, żeby się tak stało, potrzebujecie poprawnej odpowiedzi. Ta złotówka została już wysłana, sam nie wiem, jaką notę otrzyma ta sztuka. Mam swoje przypuszczenia, ale zaczekam z tym aż do powrotu monety z gradingu. Konkurs należy do tych długotrwałych, więc przemyślcie odpowiedzi, które chcecie napisać. Gdy moneta wróci z gradingu, rozstrzygnę konkurs i wyłonię kolejnego zwycięzcę. Zachęcam Was również do subskrypcji kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.